No moi drodzy, dwudziesty piąty luty, jedziemy na kolejnego I E M A. Fajna pogoda, jak widzicie. Sucho przynajmniej, śniegu nie ma. Nie będziemy się tym razem grzać przy koksownikach. Um, dzisiaj jest pierwszy weekend, kolejny to jest trzeci, czwarty, piąty marzec. Dzisiaj tych stanowisk wszystkich będzie o wiele mniej, tam tych praktycznie e, niezwiązanych konkretnie, oprócz rozgrywek tam lolowych, będą tam tylko kilka, jakieś gilety, inne takie. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Szału nie ma, jak widać w dwa siedemnaście mało kto ogląda Lola. Nie ma sensu już iść na I E M A, nie Dawid?
Nie, w ogóle. Już rozdano nagrody.
Bo nagrody rozdano, puchar jest nasz. <laughs> Tak było.
Musimy teraz czekać, bo generalnie nie mamy jak go przewieźć do domu.
No, nie wiem, przekroimy go na pół chyba. Co pan myśli o aferze z Fantasy Expo? Nabrał wody w usta. <laughs> Patrz, uciekł, miga się od odpowiedzi. To tak jak ty.
Nie, ja jak najbardziej.
A tu jest awaria.
Awaria, ale uwaga, jolo. Udało się.
Let's have a look what led up to that moment, because, I mean, it's going to come up on your screen in a second, but it wasn't all about early game for H two K. They did. They actually had course. I think he was itching to get out there, itching to get off to a good start, and uh, yeah.
Yeah, the shining light was from that lane, and unfortunately,
To podsumujcie w trzech słowach.
Polecam serdecznie, bo darmową maszynkę dostałem i w Pressroomie polecam darmowe soczki. I to jest to. Jest to.